Witajcie moi drodzy, dziś przychodzę do Was ponownie z kolejnym moim projektem warsztatowym. W nadchodzących warsztatach wykonamy sobie album, a właściwie to pamiętnik w formie albumu w kształcie pudełka. Wykorzystamy do tego papiery Melody of the Heart zaprojektowane przez Karolinę Bukowską, naszej polskiej firmy Alchemy of Art. Album jest, to znaczy całe pudełko jest dość duże, bo ma 27 na ponad 18,9 cm wysokości. Jest całe wyklejone płótnem introligatorskim. I tak jak już wspomniałam, ten projekt łączy tradycyjny album z pamiętnikiem. Karty w tym albumie są layoutowe z kieszonkami na zdjęcia i zapiski. Zdjęcia będzie można według własnej woli albo wklejać na stałe, wtedy zmieści się ich znacznie mniej, albo pliczkami wkładać właśnie w te nasze kieszonki. Pamiątkowe wpisy, które tutaj znajdziecie, które będziecie sobie robiły, będą na wzór takich XVIII-XIX wiecznych listów zamykanych na lakowe pieczęcie. Oczywiście pieczęcie dostaniecie również w zestawach, więc z tym nie będzie problemu, jeśli ktoś nie jest w stanie sam sobie takich pieczęci wykonać. Nagrywam te prezentacje generalnie dlatego, że nagrywam prawie każdy projekt, ale ten szczególnie, w związku z tym, że zdjęcia niestety, ale nie pokazały ani uroku tych papierów, nad czym ja naprawdę bardzo boleję, bo papiery są przepiękne, a jakoś te zdjęcia nie potrafią tego oddać, ani nie pokazały zamysłu, jaki mi towarzyszył przy tworzeniu tego albumu. Więc myślę, że ten filmik będzie pomocny szczególnie dla tych, którzy nie są zdecydowani, czy przystąpić do tego warsztatu, czy nie. Poza tym obiektywy nie lubią też kolorów z gamy czerwieni, więc wyszło to tam bardziej czerwone, a album, jak widzicie, a może i nie widzicie, bo nie wiem jak na waszych monitorach będzie to wyglądało. W każdym razie uwierzcie mi na słowo, to nie jest czerwień, to jest bordo. Całość jest połączeniem borda, kremu i delikatnego takiego brudnego różu z dodatkami metalowymi.
Tutaj mamy śliczny medalionik i jest też metalowa etykietka. W środku też jeszcze znajdzie się coś metalowego. No to zobaczmy, jak on wygląda w środku. Otwiera się tak jak każdy album pudełkowy, chociaż powiem Wam szczerze, że ja się zastanawiałam, czy nie zrobić w tym przypadku normalnego, pełnego, zdejmowanego wieczka. Myślę, że możemy się w trakcie warsztatu głębiej nad tym zastanowić i sami zdecydować, czy będziecie chciały takie wieczko całe zdejmowane, czy połączone z albumem, tak jak jest tutaj w tym przypadku. Kart w albumie mamy 5. Są to sztywne karty łamane, żeby album nam się ładnie otwierał, tak jak w większości moich albumów. Przekładki tym razem zrobiłam z folii. Nie przepadam za folią w albumach, ale tutaj wydaje mi się, że fajnie się sprawdzi. Poza tym jest problem, powiem Wam, z kalką, z zakupem kalki w większej ilości. Jest oczywiście w takich zestawach po 10-20 arkuszy, ale wtedy cena jest po prostu powalająca. Więc myślę, że tym razem te foliowe przekładeczki Wam się spodobają i <clears throat> być może też będziecie chciały w innych albumach je wykorzystać. Jak już wspomniałam, karty są layoutowe, ale tym razem są tutaj kieszonki. Te kieszonki są schowane pod tymi dekoracjami i można w nie całkiem sporo włożyć. Tu ten papier, który jest przyklejony, jest tylko przyklejony do zaznaczenia, że w tym miejscu i w taki sposób powinno być włożone zdjęcie. Zdjęcia 9 na 13, ewentualnie 10 na 15, ale myślę, że te 9 na 13 będą tutaj odpowiedniejsze. I zobaczcie, ja w taką jedną kieszonkę, i to całkiem swobodnie, włożyłam 4 zdjęcia, mamy 10 stron, czyli już minimum 40 takich zdjęć nam się zmieści, ale możemy ich tutaj włożyć znacznie, znacznie więcej. One się całkiem fajnie w tych kieszonkach trzymają. I oczywiście nasze zapiski, które będziemy mogły sobie zabezpieczyć przy pomocy pieczęci. Tu mam zaklejone, czyli nikt się już tam nie dorwie, nie przeczyta, przynajmniej bez złamania czy rozerwania tego. Natomiast wszystkie będą składane Na kilka sposobów oczywiście, tak jak składało się kiedyś listy, jak jeszcze nie było dostępnych kopert. Czyli zwijało się tak <clears throat> arkusz papieru, żeby można go było właśnie zapieczętować i aby niepowołane osoby nie miały dostępu do treści. Czyli jak widzicie, tych liścików też tutaj, liścików tych naszych zapisków, być może osobistych bardzo, będziecie też mogły sobie zmieścić całkiem sporo. Na tej stronie podobnie, tym razem zdjęcia w pionie. Też chyba 4, tak, też 4 miałam tutaj włożone, już ich nie będę wkładała. Wszystko ozdobione dekoracjami z arkuszy kwiatowych dedykowanych do tej konkretnej kolekcji. Są proste w wykonaniu, a jednak bardzo efektowne. Czyli jak widzicie, na stronach nie dzieje się zbyt wiele, dopóki Wy nie zaczniecie tutaj sobie urządzać tego po swojemu. Już wspomniałam, stron jest 10, kart 5. Te kompozycje z wycinanek starałam się tak poukładać i tak powklejać, żeby tworzyły jedność z tymi grafikami, które są na papierze, na tym tle. I tu również to samo. Widzicie, te listy są składane w różne sposoby. Sobie będziemy w trakcie warsztatu składać. Natomiast na tej okładce, na dnie naszego albumu mamy dwie kieszonki, do których również możemy sobie powkładać liściki, jak też kolejne zdjęcia. Ja mam tutaj wewnętrzną stronę tego pudełka oklejone płótnem, bo bałam się, że może mi nie starczyć papieru, a mogłam poczekać, bo papieru by mi na pewno starczyło, więc tutaj też będziemy sobie pewnie wyklejały to wnętrze papierem. Na tej klapce, bo tu będzie dostatecznie dużo miejsca jeszcze, zobaczcie, tu jest jeszcze zbite 1,5 centymetra takiej przestrzeni, też będziemy mogły sobie coś wykorzystać. Natomiast na wieczku mamy takie miejsce, gdzie możemy ulokować sobie teczkę na zdjęcia, bo wiecie, że mam fioła na tym punkcie i jakiś magazyn na te zdjęcia zawsze musi być. I tu jest taka niewielka teczuszka, też na zdjęcia w formacie 9 na 13 bądź 10 na 15 oraz zapas kartek do naszych zapisków. Kartki są w kolorze ekri, nie są białe. Zresztą w całym albumie jest wykorzystany papier właśnie w kolorze ekri, tym razem nie w bieli. Bardzo ładnie się to skomponowało. Te wiązanie, które ja tutaj zrobiłam, zrobimy sobie odrobinkę inaczej w trakcie warsztatu, bo wiecie, to jest projekt, a projekty mają to do siebie, że później lubią się zmieniać, więc tutaj też ulepszymy sobie to nieco. Tu jest także, zobaczcie, miejsce na długopis bądź pióro, które też sobie zasznurujemy, bo jak włożyłam długopis i przekładałam tym, to on mimo wszystko, pomimo tego wiązania, lubił się wymsknąć stąd i wypadał, więc będziemy musiały tu pomyśleć nad zabezpieczeniem tego. No i to by było, dziewczyny, chyba na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże w podjęciu decyzji, że zechcecie wziąć udział w tym warsztacie. Nie chce mi się tego wiązać, wiecie? No leniwa jestem jak cholera. No dobra, zawiążę sobie później. Mam nadzieję, że zechcecie zrobić ze mną takie pudełko. Jak widzicie, na zewnątrz też nie ma niczego mocno wystającego, bo jest tylko ta plakietka, więc z przechowaniem tego pudła też nie będziecie miały problemu. Zmieści się bez problemu do każdej półki czy szuflady. Spokojnie można na nim jeszcze coś postawić. Nie będziecie się musiały bać, że coś Wam się tutaj zniszczy, a dekoracje takie bardziej przestrzenne mamy schowane wewnątrz naszego pudełeczka. Dziękuję Wam za uwagę. Jeszcze raz zachęcam Was do zapisów. W każdym zestawie tym razem znajdziecie drobny upominek, drobny gratis ode mnie. Zapisy trwają bodajże do 6 lipca, a wszystkie konkretne informacje znajdziecie w opisie pod spodem, pod tym filmem. Do zobaczenia, dziewczyny. Pozdrawiam Was serdecznie.